Proszę Państwa, dzisiaj mnie wszyscy pytają, który ten odczyt jest wiarygodny? Ja mówię, żaden. I jestem o tym głęboko przekonany.
Nie ma oryginału.
Dlaczego? Dlatego, że ja nie wiem, jakie są oryginały. Wczoraj ktoś dzwonił i mówił, podobno pan złoży taki wniosek, żeby to taśmę zawieźć do Londynu. Ja mówię, pomysł jest genialny. Tylko po co? Jak ja nie mam z czym w tym Londynie porównają ten dorobek pracy jednego czy drugiego biegłego prokuratury wojskowej, jak nie ma oryginału. I tego śledztwa się nie da zamknąć lege artis bez tych oryginałów. Natomiast to, że ktoś pozwala na to, żeby publikować tego rodzaju rewelacje, to jest po prostu skandal, to jest chore. Dlatego, że my nie mamy tak naprawdę możliwości zweryfikowania czegokolwiek. Ja raz poprosiłem o to, grzecznie, żeby mógł z tymi biegłymi tego CLKP się zamknąć w tym laboratorium i przyjrzeć się, jak oni badają te próbki, które przywieźli z foteli, te powybuchowe. To mi napisali prokuratorzy, że ja nie mogę tam wejść. Dlaczego? Bo mogłoby dojść do kontaminacji próbek. Znaczy ja mam takie właściwości, że ja te próbki mogę zanieczyścić. Ci biegli nie mają, prokuratorzy nie mają, ale ja mam. I prawda jest taka, i mówię to Państwu z całą odpowiedzialnością, jeśli chodzi o katastrofę smoleńską, jest miło, grzecznie i sympatycznie. Tak długo, jak ktoś nie powie sprawdzam. Jak powie sprawdzam, to się wszystkie drzwi zamykają i wszystko okazuje się niemożliwe. W tym śledztwie nie wolno zweryfikować i nie można zweryfikować niczego. Taka jest po prostu prawda. Bo wydanie mi opinii, nawet na skanie, w postaci papieru, to jest nic. Ja się nad tym znam tyle, ile zna się może prawnik. Ja potrzebuję to wynieść razem z tymi źródłami, te zrzuty pokazać ludziom, swoim fonoskopom, którzy powiedzą, to jest prawda, a to jest bzdura. Nie, tego, panie mecenasie, usłyszałem ostatnio. Nie dostanie pan najprawdopodobniej nigdy. Dlaczego? Dlatego, że się zmieniło prawo lotnicze. I to jest objęte takim embargiem, nawet uświęcone jest przepisami Unii Europejskiej, że to są takie wrażliwe dane i one muszą po wsze czasy zostać nieujawniane, więc my panu takich danych nie wydamy. Proszę państwa, prawda jest taka, dopóki się ten system nie zmieni i ta prokuratura się nie zmieni, występowałem w 2012 roku do pana prokuratora generalnego po raz pierwszy, żeby zabrał tą sprawę z tej prokuratury wojskowej, dał do normalnej prokuratury powszechnej, żeby coś się tam zaczęło dziać. Nie ma efektu. Dzisiaj wszyscy są zdumieni. Ja czekam, ile to jeszcze razy Rosjanie coś będą musieli powiedzieć, żeby głowy w tej prokuraturze wreszcie poleciały, bo na to się zanosi. Ale to jest wszystko za późno i nie w ten czas.
To krótko wrzucę do tych kroków, które należało podjąć. Przypomniałem o tych krokach, czyli ekspertyzy prawne, które można było poprosić zarówno w Polsce, jak i za granicą również, ponieważ mamy wielu ekspertów, prawników pracujących w instytucjach międzynarodowych, mogliby to jako Polacy zrobić. Po drugie, wystąpić mocno do Rosjan, Poprzez działania dyplomatyczne, poprzez prokuraturę, a nawet również poprzez różne apele celebrytów. Proszę Państwa, w ostatnich dniach jeden z celebrytów strony rządowej nawet miał czelność wystąpić z listem do papieża Franciszka, prawda, w obronie jakiegoś księdza Lemańskiego. W 2011 roku grupa byłych ministrów spraw zagranicznych napisała otwarty list do pani Merkel, że oni nie pozwolą zepsuć stosunków polsko-niemieckich, prawda, ewentualnie jeśli ktoś inny dojdzie do władzy. Kilka lat temu minister Sikorski donosił do Watykanu na ojca Rydzyka, prawda, mu się nie podało rozgłośnia. No jakoś żaden z tych celebrytów, Olbrychski, Wajda czy ktokolwiek, nie był w stanie napisać listu do braci Moskali. Oddajcie nam do cholery ten wrak. Czego się boicie? Co ukrywacie? Pokażcie, pomóżcie nam odkryć prawdę, jak zginął prezydent Polski. Tutaj nie mają odwagi, żeby napisać, wystąpić do Rosjan. Trzecia sprawa to są trybunały międzynarodowe, arbitrażowe różne, do których można wnosić. Przecież kilka lat temu rodziny katyńskie wniosły sprawę do Strasburga prywatną, prawda? Nie uzyskały wsparcia rządu również w tej kwestii. Ja przypomnę, że wiele lat temu, kiedy Amerykanie z Iranem, czy i odwrotnie Iran z Amerykanami kłócił się na temat aktywów irańskich, które zostały w Stanach Zjednoczonych i na świecie przejęte po rewolucji islamskiej, powstał specjalny trybunał amerykańsko-irański, w którym minister Skubiszewski pracował, prawda? Do wojny nie doszło od 36 lat między Stanami Zjednoczonymi a Iranem, prawda? Czyli można próbować te sprawy rozwiązywać prawnie, nie trzeba było szykować wojny. Następna kwestia. Można było się zwrócić do wszelkiego rodzaju instytucji sojuszniczych. Jesteśmy w NATO, zginął prezydent, znaczy naczelny szef armii polskiej, dowódcy i tak dalej. Można było się zwrócić o konsultacje do tych instytucji. Po pierwsze, zwrócić się w ramach artykułu 4 Traktatu Waszyngtońskiego do NATO. Ten artykuł mówi o możliwości skonsultowania kwestii. No, kiedy ginie prezydent w niewyjaśnionych okolicznościach, dowódcy wojskowi, można podjąć rozmowę z sojusznikami, no co robić, co działać w takiej sytuacji, prawda? To nie jest casus belli. Jesteśmy obowiązani, NATO jest zobowiązany, aby sojusznikowi takiej konsultacji pomóc. Wreszcie można było poza instytucjami zwrócić się bezpośrednio do różnych sojuszników, jak na przykład Stany Zjednoczone, na przykład o wsparcie eksperckie. Nie umiędzynarodawiajmy na przykład jeszcze w dalszym ciągu, prowadźmy swoje śledztwo jako Polacy, ale możemy doprosić ekspertów, którzy by nam pomogli, zrobili audyt, czy zrobiliśmy wszystko zgodnie ze sztuką poszukiwania przyczyn wypadków, czy można zrobić coś więcej.
Byli w Polsce przecież eksperci amerykańscy, byli patolodzy amerykańscy, którzy oferowali swoje usługi, aby sprawdzić ciała, dokonać dodatkowych sekcji. Byli sprowadzani przez posłów eksperci amerykańscy od wypadków lotniczych, którzy również tu w Polsce apelowali do władz polskich, jesteśmy gotowi, prawda? Nie wchodząc do żadnej komisji, ale rozmawiać na temat tego, co nam udostępnicie, żeby to ocenić, czy jest to wystarczające do podjęcia decyzji. No wreszcie od lat dobijamy się o inną kwestię. No, trwa śledztwo również takie, jakie możemy prowadzić poprzez zespół parlamentarny. Pod hasłem, no, taki znany bardziej skrótowo zespół Antoniego Macierewicza. Tam w tym zespole, przy okazji prac zespołu, pokazały się dziesiątki, jeśli nie setki ekspertyz różnego rodzaju, którzy różnych pracowników naukowych z całego świata. My nie przesądzamy, czy oni mają rację, czy nie, ale przecież z zespołu Macierewicza wychodziła prośba do zespołu Laska. No usiądźmy i odpowiedzcie na te ekspertyzy. Nie ośmieszajcie je przez rozmowę z panią Olejnik, tylko odpowiedzcie nam konkretnie. Jeśli ekspert uznany światowy mówi, że on badał zachowanie metalu w zetknięciu z takim drzewem i jego obliczenia pokazują, to jest niemożliwe, żeby takie drzewo złamało metal o takich parametrach. Pokażcie, gdzie się myli. Jeśli inny ekspert mówi, że ten samolot, jeśli leciał z taką prędkością, na takiej wysokości, nie mógł się rozpaść na 60 tysięcy kawałków, prawda? Bo musiał zaryć w tą glebę, w ten muł, który tam na metr należało przekopać. No to wyjaśnijcie, dlaczego jednak rozpadł się na 60 tysięcy i pokażcie w oparciu o te zdjęcia, inne i tak dalej, i tak dalej. O tym już kończę. Więc jest cała masa kwestii, którą mogliśmy wykonać, nie idąc na żadną wojnę z Rosjanami. Po prostu rozmawiać i u siebie w kraju, i z naszymi sojusznikami, i ekspertami międzynarodowymi, i prawnikami międzynarodowymi, którzy mogli nam pomóc i nie oznaczałoby to żadnego casus belli z Rosjanami.
Dziękuję. Ponieważ tutaj pan mecenas musi nas za chwileczkę opuścić, więc nie oddam głosu panu Pyzie, a jeżeli są jakieś pytania w tej chwili do pana mecenasa, ponieważ tak za 7 minut bez mała musi pan niestety nas opuścić, więc bardzo proszę, jeżeli państwo macie jakieś pytania właśnie do pana mecenasa, to proszę bardzo.
Panie mecenasie, chciałem się zapytać, od lat słyszymy i dzisiaj było takie resume, jest szereg zaniedbań, które, mówię czysto na to tej sprawie organizacyjnej, wychodzi na podstawie jak powinno, a nie zafunkcjonowało państwo polskie, widać, już jakby panowie wspomnieli, po latach wyszło, już z perspektywy czasu możemy i widać sformułować, że jest sporo zaniedbań i kto w związku z tym powinien oskarżyć, ścigać, Zbiegłego byłego premiera, czy obecnych w kraju urzędników państwowych, którzy dopuścili się prawdopodobnie, wszystko na to wskazuje, tych zaniedbań i dlaczego do tej pory nie można sformułować czegoś takiego?
Znaczy tak do końca...
Momencik, jeszcze może jeżeli ktoś ma jeszcze pytanie do pana mecenasa, to może zbiorczo, a jeżeli nie, to...
Pana, ja powiem tak, tak do końca nieszczęśliwie ta sytuacja nie wygląda. Proszę pamiętać, że zarzuty w tym kraju głównie stawia prokurator, natomiast rodzinom, które ja reprezentuję, udało się, przynajmniej na tym etapie, uratować kwestię tym subsydiarnym aktem oskarżenia, czegoś, czego prokuratura podjąć się nie chciała. Państwo wiecie, że 3 razy wątek urzędniczy był badany i 3 razy kończył się postanowieniami o umorzeniu. Skutkiem tego jest to, że jak prokuratura nie chciała postawić zarzutów, myśmy ten akt oskarżenia wnieśli. Jaki będzie jego dalszy los, ja tego panu nie powiem. Natomiast chcę powiedzieć, że od naprawiania aparatu państwowego pokrzywdzeni niestety nie są, a już kompletnie nie mają do tego możliwości. Chcę powiedzieć, że ja jestem zaangażowany, reprezentując ponad 20 rodzin ofiar, w kilkanaście tych śledztw. Złożyłem zawiadomienie, jak mi się nie podobała postawa prokuratury, próbowałem to napiętnować, odbiłem się od Wojskowego Sądu Okręgowego w Poznaniu, który, tak jak Państwu mówię, powiedział, tu szkody nie ma. Jeżeli Państwo nie widzicie szkody w niezrobieniu sekcji, jesteście po stronie sądu w Poznaniu. Jeżeli widzicie jakąś szkodę, no to wiecie, co ja myślę o tym orzeczeniu. Ale są toki instancji. Napisałem nawet do pana prokuratora generalnego, żeby rozważył możliwość wniesienia kasacji od tego orzeczenia. Zrezygnował. Pewnie można prowadzić dalej te śledztwa i one są prowadzone, zapewniam pana, we wszystkich śledztwach, które prowadzę, każda decyzja merytoryczna jest do samego końca skarżona. Śledztwo główne nie kończy się. Jak się skończy w sposób niezadowalający dla nas, będą wnioski o to, żeby dokonać jego reasumpcji. Uczestniczę w tym śledztwie generała Bielawnego jako odpowiedzialnego za zaniedbania BOR-u. Tu, gdzie nasz aparat został sprawiedliwości zmuszony do jakiejś reakcji i ta reakcja jest, staramy się tego pilnować. Natomiast pyta pana o odpowiedzialność. Trybunał Stanu to już naprawdę przerasta możliwości adwokata ani rodziny ofiar. To już jest decyzja polityczna. Czy kiedyś do niej dojrzeje nasze społeczeństwo i nasi rządzący, trudno jest mi powiedzieć. Kwestia rozliczenia pozostałych rzeczy jest możliwa, jak się zgromadzi stosowny materiał dowodowy. Pytanie jest tylko takie, czy są te ambicje. Jedyne, co możemy robić, to troszeczkę tego aparatu, troszeczkę ten aparat państwowy mobilizować, żeby te ambicje tych rozliczeń, o które pan pyta, wykazywał. Zapewniam pana, to co potrafiłem, zrobiłem i zapewniam, że to, co dalej będę potrafił, jeszcze zrobię.
Paweł Lewicki. Ja się chciałem spytać, panie mecenasie, taką rzecz, bo tak, no jest wiele działań po pańskiej stronie, które sobie nakierowane na to, żeby uczestniczyć w tych czynnościach, które podejmuje prokuratura z biegłymi i tak dalej. Natomiast za tym wszystkim stoją decyzje odmowne, ale jakie jest pańskie wrażenie, co jest przyczyną, znaczy co jest bo trywialne wymówki, no to umówmy się, że pewnie to nie jest dla pana przekonywujące. Pytanie jest takie, czy pańskim zdaniem jest to chęć przykrycia bałaganu, czy może chęć przykrycia czegoś jeszcze?
A ja, wie pan, ja to zostawiam państwu do oceny, bo każdy z państwa może mieć taką ocenę. Ja tylko chcę powiedzieć tak. Moja rola w takim zwykłym procesie jako pełnomocnika pokrzywdzonych to jest rola pomocnika prokuratorów. Dziwię się, że z tej pomocy tak niechętnie chce się korzystać.
No,
Ja gdybym był prokuratorem i chciał wyjaśnić sprawę, natrafiłby mi się taki adwokat, który mówi, ja mam możliwości zrobienia panu dodatkowej opinii, zobaczymy jak to wyjdzie, to ja bym się cieszył. Tak? Bo miałbym jeden, drugi, trzeci głos, mógłbym sobie to pozbierać do kupy, nawet nie za państwowe pieniądze, jak już tak rozmawiamy, tak?
ja wiem.
Bo przecież świętej pamięci pani profesor Kamieńska-Trela i pan profesor Szymański nie wzięli za te badania, które robili 3 miesiące, złotówki, proszę państwa. A tutaj są wydawane tysiące i porównajcie sobie ten pożytek. Są ludzie, którzy by to chętnie robili, tylko trzeba dać ten materiał. Dlaczego tego materiału nie ma? Nie wiem. Myślę, że pewnie jest to sytuacja taka, o której mówiłem. Wszystko, co się kojarzy z jakimkolwiek próbą weryfikacji, takiej na poważnie. Bo to nie jest, wie pan, pokazać panie mecenasie, proszę sobie zobaczyć tą opinię. Ładna, ładnie oprawiona, bardzo ładnie, prawda? A ładne wnioski? Bardzo ładne. Tylko że to nie jest to meritum. Bo pan mecenas tego nie oceni.
No ale właśnie o to...
Pan mecenas to musi zabrać, dostać te płyty z tymi zapisami fonoskopijnymi, pokazać swoim biegłym, zrobić drugą ekspertyzę i przyjdzie i powie, co ta jest warta. Taka jest prawda.
Nie no, ale właśnie o to pytam, dlatego że no, czy państwo zdało egzamin, czy nie zdało, no to jest też kwestia transparencji, jako, no nie ma żadnej.
Nie ma żadnej transparentności w tym śledztwie.
No dokładnie
Ani w tym, ani w badaniach komisji. Proszę pana, prawo lotnicze po katastrofie tak nerwowo zmieniano w naszym kraju, że w tej chwili szlaban jest dla prokuratury, dla wszystkich na jakiekolwiek katastrofy lotnicze. I to też jest pokłosie doświadczeń z katastrofy smoleńskiej. Tu się tak nerwowe zmiany prawne miały tylko miały na celu jedną rzecz, żeby niczego tutaj nie pokazywać.
no ale rozumiem, już jakby konkludując, już odłóżmy prawo lotnicze, tylko jest kodeks postępowania karnego.
Zapewniam pana.
No i on jakby tutaj, znaczy pan dopomina się od prokuratury możliwości spojrzenia przez ramię, co robią biegli i tak dalej. Jeżeli mówimy o transparencji, to państwo no, generalnie wystawia się na taką opinię, że tego egzaminu nie zdaje.
No i co z tego?
No właśnie to pytanie, to jest pytanie, co z tego?
Tylko że moje pytanie do pana, czy do państwa jest takie, co za tym stoi państwa zdaniem? No bo przecież umówmy się, że jeżeli ktoś mówi, ma być transparentnie, a drugi mówi, nie będzie transparentnie, wiem o tym, że nie jest i nie będzie, no to jest do tego jakieś podłoże.
Znaczy stać może za tym... Stać za tym może tylko niechęć do poddania weryfikacji czegokolwiek postępowania.
Ale to ja wiem, tylko co stoi za tą niechęcią?
No to odpowiem jednym zdaniem.
To jest pytanie.
No chęć utrzymania władzy.
Można jeszcze zapytać?
No jeśli się wykaże brak kompetencji, chaos, bałagan, no to można stracić władzę, bo rozliczą wyborcy. No to jest, o to chodzi.
No właśnie, jasne.
No.
Panie mecenasie, chciałbym zapytać tak, czy pan w swojej praktyce spotkał się z sytuacją, w której pomocnik złodzieja, paser, członek rodziny, znajomy pomaga prokuratorowi i władzom w prowadzeniu śledztwa?
Znaczy, jeśli pyta pan o podejrzenia, jako świadek koronny, tak?
Że jest świadkiem koronnym.
Nie, nie, ja tylko pytam pana, czy pan znalazł się w takich przypadkach w praktyce.
Jeśli pyta pan o podejrzenia co do konkretnych osób, to chcę powiedzieć tak. Składałem wnioski o wyłączenie niektórych biegłych, zostały oddalone. Jeżeli chodzi panu o kwestie związane z tym, jaki mam stosunek do tego, że państwu rosyjskiemu oddaliśmy kluczowe rzeczy w śledztwie, też to państwu ujawniłem. Uważam, że to po prostu jest głupota. I nie ma nic wspólnego z kodeksem postępowania karnego, bo jego się nie stosuje, żeby zachować
Ja obawiam się, że to nie jest głupota.
Jest celowe po prostu.
formalnie pewne rzeczy, tylko stosuje się po to, żeby dojść do prawdy. Żeby dojść do prawdy, to trzeba sobie dobrać odpowiednie narzędzia. Jak się rzeczywiście złodziejowi da prawo do tego, żeby napisał opinię, to ta opinia będzie pod z góry pod teza, tak? Dlatego sekcję, proszę pana, trzeba było zrobić w Polsce.
A, proszę pana, tak, tak, oczywiście.
Przepraszam państwa najmocniej, ja mam jeszcze zobowiązania wynikające z tych dzisiejszych ruchów prokuratury wojskowej. Pozwolę się pożegnać z państwem. Bardzo dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Przepraszam. Ja nie wiem, bo tak pan Marek Pyza nie został jakby pominięty w jednej kolejce. Czy pan ma coś chciałby w tej chwili skomentować, czy oddamy?
Nie, no chyba nie, poza tym mamy taką godzinę, że myślę, że dajmy Państwu
Tak. Dobrze, tak, możliwość zadawania pytań.
jakieś zapytanie, jeśli sobie życzą.
Bardzo proszę.
Ja mam dwie uwagi, jedno pytanie. Pierwsza, krótkie uwagi. Pierwsza uwaga, tu wspomniano o wywiadzie ambasadora Bara dla Teresy Torańskiej. Też bardzo niedobrym wywiadzie, znaczy bardzo niedobrym dziennikarskim, tak robią te wszystkie wywiady są na klęczkach. Ale co to tam jest rzeczywiście uderzające? Otóż ambasador Bar, oficjalny reprezentant państwa polskiego, po śmierci prezydenta wypowiada się z nim z ostentacyjnym lekceważeniem i pogardą. I to nie pan Jerzy Bar, tylko ambasador Rzeczpospolitej Polskiej. To jest coś, co nie mieści się w głowie, ale jak widać powinno. Druga uwaga. Jedną z najbardziej kompromitujących rzeczy na temat działań państwa polskiego po Katastrofie ujawniła zupełnie niechcący Ewa Kopacz, także Teresie Torańskiej. Teresa Torańska zrobiła taki wywiad o OCW, jak świetnie tam było, tak.
O składzie grupy.
I opowiadała, jak wyglądał sztab kryzysowy. Wiadomo, kto ginie w tym. Sztab kryzysowy składał się z Ewy Kopacz, minister zdrowia, Igora Ostachowicza, doradcy do spraw wizerunku, Pawła Grasia, rzecznika prasowego rządu. Nie było tam nikogo z MSZ-u, MSW, MON-u, służb specjalnych, nikogo.
Byli, ale na bardzo niskim poziomie.
Co to znaczy? Że to był problem wizerunkowy.
Tak.
Że ta katastrofa była rządzącym problemem wizerunkowym. I teraz pytanie, które, przepraszam, jeśli, <laughs> bo ja trochę się spóźniłem, w związku z czym być może była mowa o tym na początku, to oczywiście wtedy wycofuję pytanie, ale jeśli nie była, to chodzi mi o kwestię, dlaczego w jednym samolocie znalazło się tyle osób kluczowych dla funkcjonowania państwa. Wiadomo, że tych samolotów nie ma, tego wszystko chcieli lecieć i tak dalej.
Nie było drugiego.
Ale jak, po pierwsze, czy jest to jakoś uregulowane od strony prawnej? Po drugie, kto podjął taką decyzję i jak to było, znaczy jak to w ogóle było możliwe? Bo to jest rzecz, która, że tak powiem, z takiego zupełnie, jakby to powiedzieć, zewnętrznego punktu widzenia jest dość trudno zrozumiała.
Ja może przepraszam, tylko chciałbym rozszerzyć to pytanie, jeżeli wolno. Jak to dokładnie z tym sztabem kryzysowym i z tymi ruchami rządu było? Bo ja mam takie, ja znalazłem w internecie.
Ale to nie był żaden sztab kryzysowy, to...
No właśnie, porównajmy działania Rosjan i Polaków.
Nie, no taki formalny.
W parę godzin po katastrofie prezydent Miedwiediew powołuje komisję do spraw badania katastrofy z premierem Putinem na czele i te dekrety wiszą w internecie. Później Putin powołuje swój organ, to też można było znaleźć w internecie. Ja nie znalazłem żadnego dokumentu władz Polski, który przez pierwsze półtora miesiąca, żeby powstało jakiekolwiek formalne ciało do...
Nie. Jeszcze raz powtórzę dlaczego. Dlatego, że z chwilą śmierci prezydenta, potwierdzonej przez dokumenty właściwie, rozpoczyna się kampania prezydencka. I nie było takich decyzji po to, ponieważ one nie służyłyby tej kampanii, ponieważ one tworzyłyby jakąś grupę ludzi odpowiedzialnych za śledztwo po stronie polskiej, których można by pytać, rozliczać, takie pytania stawiać jak pan inny. Po co? Trzeba wygrać wybory.
To można to pytanie.
Czy mam jeszcze jedną oczywiście teorię dosyć oczywistą, związaną z tym, dlaczego to wszystko tak przebiega po 10 kwietnia, jak przebiega, no, mianowicie ze strachu obozu rządzącego przed ujawnieniem bądź przez Rosjan, bądź w dokumentach, nagraniach po polskiej stronie tego, jak wyglądały przygotowania do tej wizyty. No, myślę, że pan premier, pan minister Arabski nie chcieliby, żeby nagle w Moskwie ukazał się artykuł o tym, jak wyglądały rozmowy w restauracji Dorian Gray w Moskwie Tomasza Arabskiego z Jurijem Uszakowem, bądź Generalnie jak reagowała polska strona na...
Z części tych rozmów wyproszono nawet tłumaczkę.
Tak.
Tak, w momencie, gdy panowie przeszli na angielski, to tłumaczka ambasady została wyproszona.
Czy rozmowy były prowadzone w cztery oczy.
Co więcej, pan minister Arabski prosił ją, żeby nie przekazywała tego, co słyszała ambasadorowi Barowi. No, to też jest kuriozalna sytuacja. Człowiek odpowiedzialny za kształtowanie polityki, jakby no, ramię Ministerstwa Spraw Zagranicznych ma nie wiedzieć, czego dotyczą rozmowy na takim szczeblu, w takiej sprawie. W związku z czym myślę, że ten strach jest szalenie duży, bo no, to by pokazało to, co my próbujemy mówić od 5 lat, no, że po prostu spiskowano przeciwko głowie państwa. No, a to jest rzecz, którą można nazwać tylko zdradą stanu. Za zdradę stanu jest Trybunał Stanu.
A co z tą pytaniem, tak?
O tym transporcie właśnie chciałem powiedzieć, bo ja mówiłem na początku, prezydent nie posiada własnej logistyki. W związku z tym, jeśli chce się gdzieś poruszać po kraju, bądź tym bardziej za granicą, no to za granicą występuje do szefa kancelarii premiera, który zgodnie z porozumieniem 2004 roku współpracuje z innymi kancelariami Sejmu, Senatu, prezydenta i premierowskiej i on jest odpowiedzialny za to, żeby prezydenta wyposażyć w środek transportu. I w grudniu 2008 roku nie wyposażył, kiedy prezydent chciał lecieć na szczyt Unii Europejskiej w Brukseli, stąd też prezydent kancelaria wyczarterowała. Prawda? Gdyby również 10 kwietnia 2010 roku kancelaria wyczarterowała samolot i poleciałaby i doszło do takiego wypadku, można było oskarżyć kancelarię prezydenta wtedy o ten bałagan, o to wszystko. No tak, polecieli sobie sami. Nie, kancelaria zgodnie z przepisami prezydencka wystąpiła do pana Tomasza Arabskiego o transport. I to on zdecydował, podstawił małego jaka, w którego weszli dziennikarze i dużą tutkę, w którą weszło 96 osób. Mógł podstawić więcej samolotów, mógł na przykład podstawić na przykład kasę wojskową, którą polecieliby na przykład generałowie wojskowi, prawda? Mógł podstawić jeszcze jeden samolot, gdzie poleciałyby pewnie rodziny czy coś, i natomiast oficjalna ta delegacja poleciałaby tutką. Także to są decyzje wiadomo czyje. Człowieka, który nazywa się Tomasz Arabski, obecnie ambasador Polski w Madrycie.
A czy coś w kwestii tej instrukcji HEAD, która wtedy obowiązywała, jakby kontynuując ten wątek rozpoczęty przez Pana, bo tutaj doszło do jakiejś kolizji, tak, z tą instrukcją, nawet biorąc pod uwagę ten istniejący stan wtedy prawny, czy nie?
Nie, ta instrukcja HEAD nie mówiła to tak dokładnie, ile tych samolotów się należy, prawda?
No, o sposobie wydawania samolotu.
O sposobie.
Mhm.
Nie było. Natomiast tą instrukcję HEAD próbował potem w następnych miesiącach i latach generał Koziel, szef BBN-u, zmienić, tworząc zasady lotów VIP-ów, prawda?
Do tej pory, tak, do tej pory nie doprecyzowano.
Czyli to wtedy to był po prostu martwy przepis, tak? Który nie doprecyzował takich rzeczy.
Chociaż chcę Państwu powiedzieć, że w innych krajach latano to podobnie.
Tak.
Nawet NATO przez lata latało w ten sposób, że wszyscy ambasadorowie NATO, cała Rada Północnoatlantycka na różne wycieczki leciała jednym samolotem.
Może dlatego, że ten samolot nie był remontowany w Rosji, tak? Właśnie.
No, takiej katastrofy nie było nigdzie, poza Afryką czy gdzieś.
Nie.
No,
Ale nawet nie wiem, czy rządy afrykańskie straciły tyle razy za jednym samolotem.
Znaczy, no to oczywiście no, kwestia remontu tego samolotu to jest po prostu jakiś abstrakt, prawda? Gdzie zlecenie tego w takiej formule i w takim miejscu.
ja miałem okazję latać tym samolotem w różne miejsca i to również w miejsca wojenne, jak na przykład Irak czy Bałkany. To był bardzo bezpieczny samolot, był nieźle wyposażony w awionikę, no może nie tak jak Air Force One prezydenta amerykańskiego, ale to był jeden z najszybszych odrzutowców, prawda? W 4 godziny można było z Warszawy do Bagdadu przelecieć.
Nie no, piloci lotu, czy piloci, którzy obsługiwali w 36 Pułku, sobie ten samolot chwalili. Kiedyś jak leciałem w kokpicie z załogą, to mówili, że on na dwóch silnikach startuje, a w takim Boeingu jak jeden nawali, to już jest...
Poza tym oni nawet zgodnie z doktryną państwową, oni nawet na wrotach od stodoły potrafili lecieć.
Pan miał pytanie, tak?
Nasza wiedza jest już dosyć duża, ale czy można byłoby opracować coś takiego jak lista tego, jakie procedury i jakie zdarzenia powinny mieć miejsce, czyli jak powinno prawidłowo coś się zrobić. Na przykład to, że premier Tusk, który pojechał tam, no de facto no jakby to wyglądało na sesję zdjęciową, tak, że on pojechał propagandowo pochylić się nad tymi ofiarami wypadku i wpaść w ramiona Putina. Czy on nie mógłby na przykład wrócić z czarnymi skrzynkami? Bo z tych zdjęć amatorskich już z samego minuty po zdarzeniu to się wydawało, że te skrzynki tam leżą w tym błocie, tak? One to są pomarańczowy kolor, one są wielkości butli gazowej. I czy gdyby on pojechał z prawnikami i ze służbami specjalnymi, czy on mógłby je przywieźć do Polski i wtedy Polacy by kopiowali Rosjanom w ramach tej sprawy.
No, mówiliśmy to i dzisiaj, mówimy to od 5 lat, że jeszcze raz powtórzę, premier tam jadąc powinien być wyposażony w informację, że badanie tego wypadku powinno być dokonane na podstawie porozumienia bilateralnego polsko-rosyjskiego z 1993 roku. I mając tą informację, mając tą wiedzę, powinien zażądać stworzenia błyskawicznie takiej bilateralnej, podwójnej komisji. I ta komisja dostałaby te skrzynki, tak jak my na przykład wykonaliśmy, tak jak my, no, prawdopodobnie Rosjanie też by sobie skopiowali na miejscu, ale w naszej obecności potem my byśmy je odebrali.
Bez otwierania, po prostu one leżały i nie bez...
Tak jak kilka lat temu był wypadek białoruskiego samolotu wojskowego pod Radomiem czy Warszawie gdzieś.
Pod Warszawą.
I zgodnie z takim samym porozumieniem polsko-białoruskim myśmy oddali to śledztwo Białorusinom.
Wszystko.
Oni przyjechali, zebrali ten samolot, wywieźli i to jest ich sprawa.
Ale chodzi o opracowanie takiej listy.
No to jest.
Ale pan premier...
Punkt po punkcie, żeby się Chociażby do
Po pierwsze, pan premier musiałby przyjąć zupełnie inną narrację i postawę przez cały czas i nie mówić od samego początku, jak świetnie wygląda współpraca z Rosjanami, bo to się nie zgadza od pierwszego dnia właśnie i kwestii czarnych skrzynek, bo my jesteśmy przekonywani o tym, że one od początku były pod polską kontrolą, że pułkownik Rzepa obserwował karton z tym rejestratorem, który leciał razem z nim do Moskwy, widział, jak jest pakowany do sejfu i pieczętował to kartką papieru na klej biurowy przyklejaną do tego sejfu. Natomiast nie pamiętamy, że Siergiej Szojgu powiedział w okolicach godziny 15, zdaje się, w dniu katastrofy, że skrzynki zostały znalezione, już trwają ich badania, zanim tam się pojawiły polskie służby. W związku z czym Rosjanie sami najpierw, nie pytając nas o zgodę, zajrzeli do tych skrzynek.
Bo nie wiedzieli, czy zostaną te skrzynki być może jeszcze wtedy, o tej 15, prawda?
No być może, no.
I na wszelki wypadek.
Tylko nie rozumiem, dlaczego od wieczora tego dnia słyszeliśmy, jak świetnie wygląda ta współpraca, bo to jest dowód na to, że nie wygląda. Natomiast trochę odpowiedzią na pana pytanie jest ta książka, to jest bardzo świeża rzecz na rynku pani Natalii Wojtanowskiej, Aspekty prawne katastrofy smoleńskiej. To jest doktorantka z Uniwersytetu Jagiellońskiego, która przyjrzała się wszystkim przepisom wówczas obowiązującym, temu, jak one były przestrzegane, co powinno było zostać zrobione. To jest rzecz, która jest chyba od kilku dni, jeśli już w ogóle jest. W internecie, zdaje się, można ją zamówić, wydawnictwo Arkana to wydało. Bardzo gorąco polecam zarówno o tym, co się działo w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, jakie przepisy były naruszone w Biurze Ochrony Rządu i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie aspekty prawne, umowy międzynarodowe wówczas obowiązujące są tutaj omówione.
I raport Macierewicza też w pierwszych rozdziałach o tym mówi.
Bardzo proszę, czy jakieś pytania? Jeżeli nie, to bardzo dziękuję Państwu za przybycie, prelegentom również. Dziękuję bardzo.